Mieliśmy jeden miesiąc wolnego razem z Donovanem i właśnie już wcześniej umówiliśmy się kilka lat temu, że po prostu jak będzie wolnego i będzie, będziemy mieć ochotę, to sobie zagramy tutaj. W ogóle zagramy sobie na plaży i może nie, bez, nie będziemy dużo trenować, ale po prostu lubimy ten sport i właśnie mamy takie, takie sożycie z tym, lubimy po prostu ten sport. I właśnie szukaliśmy jakiś turniej w tym weekendzie teraz i chłopaki w Cze- z Czech mi właśnie mówiły, że tutaj jest bardzo dobry turniej i bardzo do, dużo dobrych drużyn tutaj jest. No to po prostu napisałem do Dominika Wiciaka i on mi powiedział, że przyjedziemy i że będzie naprawdę fajny turniej i tak właśnie udało się i, i no teraz cieszymy się naszą grą. Może nie aż tak za dużo cieszymy się naszą grą, ale próbujemy się cieszyć naszą grą. Trochę różnica jest, bo wcześniej grałem plaży, ale to było trochę inaczej. Jeździłem w World Tour, ale tam trenowałem codziennie na plaży. Teraz, teraz sobie potrenuję dwa razy, trzy razy w tygodniu, zrobię jakąś szylkę i, i po prostu idziemy od razu. Nawet e, kolega nie mieszka w Pradze, tak samo jak ja, mieszka właśnie odwrotnie na drugim końcu Czech, to sobie zawsze zrobimy jeden trening przed turniejem i, i trochę czasami jest za trudno, no, że po prostu w rękach nam brakuje taka pewność siebie i, i właśnie takie czasami piłki, które normalnie po prostu sobie zrobimy łatwo, czasami utrudnimy. W Czechach nie ma takiego, takie, takiej możliwości jak tutaj. Naprawdę center court, nawet boiska obok i serwis tutaj dla zawodników, dla wszystkich jest naprawdę na, na wysokim poziomie. Nie, nie widziałem w Czechach na żadnym takim turnieju obok World Tour taką organizację jak tutaj. Naprawdę jestem zadowolony i wielkie brawo dla, dla organizatorów i sponsorów. Tak właśnie też umówiliśmy się, że nie chcemy po prostu być na łóżku i coś tam sobie pić i nie wiem, po prostu nic nie robić. To mamy takie przygotowanie nawet teraz do kadry, za dwa tygodnie zaczynamy przygotowanie przed Mistrzostwem Europy, nawet z Polską gramy w grupie. I, no i później właśnie do kadry, no, do, do, do klubu idziemy, Donovan właśnie kolega idzie do, właśnie powtórza, powtórza już czwarty sezon w Monze, tak samo jak ja czwarty sezon w Olsztynie, także po prostu lubimy to. Bardzo, bardzo ładne miasto, bardzo dobra drużyna, dobra, dobry, solidny zespół. Mam nadzieję, że w tym sezonie będziemy grać lepiej i będziemy walczyć o czołową szóstkę.